Rząd wprowadza zmiany w programie Za życiem. Nowe elementy mają polepszyć życie osób z niepełnosprawnościami. Kluczem do sukcesu ma być doradca rodzinny w każdym powiecie, lepsze przygotowanie do wejścia na rynek pracy, łatwiejszy dostęp do pomocy prawnej oraz infolinia. Szumnie zapowiadane zmiany prawdopodobnie znowu nie wyjdą naprzeciw żadnej konkretnej potrzebie. Zapraszam na nowy odcinek projektu LIFE. Rok temu przy okazji dyskusji o nieuleczalnie chorych dzieciach z wadami letalnymi czy niepełnosprawnościami rząd ustami swojego ministra Pawła Wdówika zapowiedział, że niezwłocznie zmodyfikuje program Za życiem, tak by odpowiadał na realne potrzeby i problemy. Presja była duża, bo rząd był postrzegany jako ten, który każe rodzić chore dzieci, a potem się nimi nie interesuje. Środowiska obrońców życia człowieka również z nadzieją oczekiwały na zmiany w systemie pomocy osobom z niepełnosprawnościami. Opublikowaliśmy wówczas raport o skrajnym ubóstwie wśród dzieci z niepełnosprawnościami. Diagnozowaliśmy przyczyny i proponowaliśmy konkretne rozwiązania. Wcześniej razem z 68 organizacjami pozarządowymi zajmującymi się pomocą niepełnosprawnym alarmowaliśmy o ich tragicznej sytuacji materialnej i co należy szybko zrobić. Niestety nie znajdujemy tych rozwiązań w propozycji rządu, choć w całości zostały poparte przez Parlamentarny Zespół na Rzecz Życia i Rodziny. Program Za życiem działa od 2017 roku. W ciągu 4 lat obowiązywania przeznaczono na niego 3,1 miliarda złotych. Nowa czteroletnia edycja ma kosztować budżet prawie 6 miliardów złotych. To niemal dwukrotnie więcej. Może wydawać się to duża kwota. Gdy jednak zestawimy ją z całością budżetu, blask znika. W tym roku wszystkie wydatki Polski mają wynieść 521 miliardów złotych. Na program Za życiem przeznaczymy 0,3% budżetu. Rządowy program Za życiem miał rozwinąć kompleksowe usługi opieki wytchnieniowej, asystentury osobistej, centrów opiekuńczo-mieszkalnych i bezpośredniego wsparcia rodzin. Po 4 latach funkcjonowania ustawy dla większości rodziców jedyną formą wsparcia, którą otrzymali, była jednorazowa wypłata 4000 zł z tytułu rodzenia niepełnosprawnego dziecka. Zresztą to nie tylko moje zdanie. Druzgocący był opublikowany w listopadzie 2021 roku raport Najwyższej Izby Kontroli. NIK skrytykował Za życiem od góry do dołu. Dlaczego? Na przykład dlatego, że realny koszt utrzymania i leczenia niepełnosprawnego dziecka to średnio kwota około 5000 zł miesięcznie. Większość rodzin nie ma 5000 zł, które mogliby przeznaczyć tylko na jedno dziecko. Państwo oferuje 215 zł i 84 grosze miesięcznego zasiłku pielęgnacyjnego i archaiczne rozwiązanie, jakim jest zasiłek pielęgnacyjny. Rodzic sprawuje nad dzieckiem wyłączną opiekę i otrzymuje za nią około 2000 zł miesięcznie, ale nie może własnymi rękami, na przykład gdy dziecko śpi, dorobić do domowego budżetu. To się naprawdę w głowie nie mieści. Popatrzmy na najnowsze propozycje rządu.
Pierwsza to doradca rodzinny w każdym powiecie. Ma zapewnić dostęp do poradnictwa w zakresie form wsparcia, z których mogą skorzystać rodziny, osoby niepełnosprawne i ich opiekunowie. To nowe 380 etatów, czyli około 17 milionów złotych rocznie, zakładając płacę minimalną. Zamiast upraszczać przepisy, dbać o ich przejrzystość, tworzy się nowe stanowiska, które mają ułatwić orientację w gąszczu już istniejących przepisów. Druga propozycja to tranzycja na rynek pracy. Zakłada zmianę systemu przygotowania zawodowego uczniów z niepełnosprawnościami do aktywnego uczestnictwa w życiu społecznym i zawodowym. Piękna idea, bo przecież przez pracę człowiek się rozwija i może realizować swoje pasje. Tyle tylko, że w wielu przypadkach to abstrakcja. Jak dziecko ma wejść na rynek pracy, skoro rodzic nie ma za co go leczyć i zastanawia się, czy lepiej kupić kurtkę, czy 2-3 godziny rehabilitacji. Dziecko, które potencjalnie mogłoby pracować jako dorosły, przecież najpierw musi być leczone i rehabilitowane. Przy problemach osób z niepełnosprawnościami kolejne dwie propozycje rządu brzmią po prostu śmiesznie. To zajęcia ze świadomego i odpowiedzialnego rodzicielstwa dla nastolatków oraz zwiększenie dostępności pomocy prawnej i edukacji prawnej dla kobiet w ciąży i osób niepełnosprawnych. Ale największym skandalem jest to, że nawet sam rząd przyznaje, że nie chce niczego zmieniać. Z danych GUS-u wynika, że co 20. dziecko niepełnosprawne żyje w skrajnym ubóstwie. To znaczy, że rodzice nie mają na chleb, leki, prąd, buty. W oficjalnym dokumencie, który kreśli, jakie Eldorado stworzy osobom niepełnosprawnym za kilka lat, czytamy, że wskaźnik skrajnego ubóstwa, ten wskaźnik największego wstydu, będzie taki sam, nawet nie drgnie. PR i populizm. Do tego bezsensowne wydawanie publicznych pieniędzy, a wystarczyłoby ich dosypać do kieszeni rodziców i pozwolić im legalnie pracować. Szanowni Państwo zasiadający w sejmowych ławach, proszę posłuchajcie tym razem nie specjalistów od marketingu, ale rodziców chorych dzieci i dorosłych niepełnosprawnych. Jesteśmy ich głosem, bo oni sami już nie mają siły krzyczeć i walczyć. Nie, nie o tak zwany socjal, ale o sprawiedliwość. Zapraszam do zaglądania na naszą stronę internetową, śledzenia nas w mediach społecznościowych oraz subskrypcję kanału na YouTubie.